Kolację zjemy sami. Będziemy razem. Będę cię pieścił jak nigdy przedtem. I całował. Przepraszam, że przeszkadzam, ale podano kolację. Zapraszam do jadalni. Niespodzianka gotowa. Przepraszam. Chodźmy. Chodźmy na kolację. Zostaw mnie. Nie możesz powiedzieć ani słowa. Jesteś niemową. A niech to, wymknęło mi się. Uważaj, bo ośmieszysz się przed publicznością. Z czego się śmiejesz? Byłeś taki zabawny w roli tej starej. Nie widzę w tym nic śmiesznego. Musiałem zastąpić aktorkę grającą służącą. Zaczynaj, Ramonie. Podpowiedz mu: kolację zjemy sami. Kolację zjemy sami. Będziemy razem. Będę Cię pieścił jak nigdy przedtem. ...i całował. Pozwoliłam panu wejść, choć Mariciuj wyszła. Wyraźnie mi powiedziała... ...kiedy mnie nie ma, nie wpuszczaj tu ani Juana Miguela, ani Omara. Żadnego z nich. Muszę widywać syna. Do syna może pan przychodzić. Mariciuj chce uniknąć niemiłych incydentów i tej ciągłej huśtawki.

Juan Miguel nie pozwolił mi zabrać Maity. Wiedziałam. Zabiorę ją wbrew jego woli. Nie radzę pani, Onelio. Ściągnie pani na siebie kłopoty. Jeszcze więcej niż dotąd? Dużo więcej. Bo pan nie pozwoliłby pani się z nią widywać. Juan Miguel zrzyma się, gdy bronię córki. Twierdzi, że zabiła kochanka i usiłowała zabić przyjaciółkę, ale ja w to nie wierzę. Niech pan przysunie tu krzesło. Bliżej. Wydaje mi się, że stracił pan u i szansę. Tak mi przykro. Przykro panu, że nie będziecie już razem? Bardzo, Candelario, to oczywiste. Nic już nie rozumiem. I to mówi człowiek, który ma się ożenić z inną? Zapomnij o tym ślubie. Co pan mówi? Nie ożenię się z Blanką Silbą. Moje serce należy do ciebie, Omarze. Tak jak moja miłość. Co to za gra? Nie wierzysz mi? Wychodzisz za Juana Miguela San Romana i wręczyłaś mi zaproszenie na wasz ślub. To nie było zaproszenie na mój ślub. Jak to? Wiedziałam, że nawet go nie otworzysz i nie odkryjesz prawdy. Chciałam tylko wzbudzić w tobie zazdrość. Zazdrość? Nic mnie nie łączy z Juanem Miguelem, jedynie przyjaźń. Jego miłością jest Mariciuj, a ty jesteś moją. Z tym ślubem zgubę z nianią. To była gra? Właśnie, głupia gra, która nie przyniosła skutków. Nie można żartować z poważnych spraw. Nie wyobraża Pan sobie, ile Marichuj wylała Łez przez pana. Wiem, że ją skrzywdziłem, choć tego nie chciałem. Wrócę jeszcze do tej pana narzeczonej, Miani Maity. Wyglądała jak mucha ogłuszona paczką. Przepraszam, że walę prosto z mostu. Aż tu nagle zmieniła się tak, że mogłaby usiedlić każdego. I z tym właśnie Mariciuj nie mogła się pogodzić. Naprawdę? Przecież mówię. To zazdrość. A skoro jest zazdrosna, to wciąż mnie kocha. Nie będę się spierała. Więc ona... Ale niech pan nie robi sobie nadziei. Przecież powiedziałaś... Tak, ale wszystko wzięło w łeb przez tę burdę z panem Omarem. Mariciu nie chce słyszeć ani o was, ani o innych mężczyznach. Powiedziała mi to wyraźnie. Wysłuchaj mnie. Być. Proszę cię. Spójrz na mnie, proszę. Zniszczyłaś mnie. Kochałem cię do szaleństwa, ale musiałem cię zostawić, kiedy zorientowałem się, że mnie zabijasz. Uciekłeś, bo tkwiło we mnie zło. Ale teraz wiesz, że nie jestem zła. Zniknęła dzieląca nas przeszkoda. Spójrz na mnie. To ja byłam kobietą, która cię pociągała, budziła w tobie namiętność. W swym drugim wcieleniu. Zamilcz! Szukałam cię, wiedziona szaleństwem. Przyjechałam za tobą do Meksyku. A teraz przyszłam tutaj wreszcie jako kobieta zdrowa i pewna siebie. Bez szarych ubrań i okularów. Bez tego wszystkiego, co sprawiało, że patrzyłeś na mnie jak na brzydką, obcą ci osobę. Todo eso que hacía que me vieras como una mujer fea i y ajena a ti. Omar, wiesz, co chcę ci ofiarować? Nie wiem, co. Okay. Dusze blanki w ciele Ivet. Nie. Doskonale. Koniec aktu pierwszego. Jak tam poszło? Świetnie. Na następnej próbie popracujemy nad ruchem scenicznym. Więc na dziś koniec? Tego nie powiedziałem. Spróbujmy dalej, żeby wykorzystać czas. Zacznijmy od następnego aktu. Jest bardzo trudny. Teraz cię zabiję, przygotuj się. Pamiętaj, jesteś gotów zadać jej śmierć. Widzisz? Jest jedynym świadkiem. Musisz ją wyeliminować, by zbrodnia nie wyszła na jaw. Przez ciebie sprawcę w oczach publiczności. Spróbujmy. Zaczynaj. Wygląda jakby był nabity. Ślepakami. Nikomu nie zrobią krzywdy. Co mam zrobić? Strzel do niej. Chcę to zobaczyć. Zaczynajmy. Czemu nie dałeś się znać, że przyjeżdżasz? Nie przyszło mi to do głowy. Chcę porozmawiać o naszym ślubie. Nie chcę dłużej czekać. Ale Eduardo, nie chcę zwlekać. Po co odkładać coś, czego pragniemy oboje? Pragnę, byśmy zaczęli wspólne życie i bym mógł uznać Twojego syna. Teraz kolej na nas. Nie powiedziałam ci, ale coś się stało. O co chodzi? Mów. Eduardo, nie mogę za ciebie wyjść. Nie masz mi nic do powiedzenia? Wszystko już zostało wyjaśnione. Znasz więc źródło mojej choroby. Przyczynę rozdwojenia osobowości i rządzy czynienia zła. Zwłaszcza takim mężczyznom jak ty, mimo że tak bardzo cię kochałam, że też właśnie mnie nigdy nie było innego mężczyzny. Przysięgam. Teraz wszystko pamiętam i wiem, że byłeś tym jedynym. To dowód, że zawsze darzyłam cię uczuciem, miłością i pożądaniem. I nadal tak jest. Nie odpowiadasz. Nie wiem, co powiedzieć. Zostaw mnie samego. Błagam. Muszę się zastanowić. Zgoda. Rozumiem. Obyś odnalazł spokój, tak jak ja.